Witam Państwa serdecznie po raz kolejny, chciałem powiedzieć z świątyni, a stoimy przed świątynią. Dzieje się bardzo dużo, jest w tej chwili południe, skończyła się południowa msza. Za moment rozpoczynamy próbę generalną do kolejnego wielkiego koncertu z okazji Święta Niepodległości. Obok mnie sytuacja jest tak napięta, że zerkam tutaj w prawo, zaraz to Państwo zobaczą, stoją artyści Małej Armii Janosika, bohaterowie dzisiejszego wieczoru. Co tu o nich powiedzieć? Chyba jedyna tego typu orkiestra, zespół w skali światowej, liczący kilkaset dzieciaków z Podhala, o nieprawdopodobnej charyzmie, sile oddziaływania. Powiem Państwu, że od dawna planowałem ich tutaj zaprosić. Kalendarz ich jest niezwykle zapełniony, ale pamiętali, mówi, zawsze pytają mnie, panie Przemysławie, kiedy wystąpimy w Świątyni Opatrzności Bożej. Dzisiaj jest ten dzień. Udało mi się trzy miesiące temu pokazać ich w trakcie ceremonii rozpoczęcia i zakończenia Igrzysk Europejskich w Krakowie, pokazać niemal całemu światu, ponieważ transmisja była do wszystkich krajów Unii Europejskiej oraz wielu krajów skupionych wokół, wokół komitetów olimpijskich. Echo tego było nieprawdopodobne. Telefony rozdzwoniły się z całego świata. Co to za fenomen jest? Nie będę o nich więcej mówił. Mam nadzieję, że ci, którzy dzisiaj przyjdą o godzinie siedemnastej, przekonają się sami, jaka jest moc dzieciaków, które grają i śpiewają z czystego serca. Dzień specyficzny, jedenastego listopada. Próbowaliśmy połączyć ten repertuar z ich klasycznym repertuarem. Nie zabraknie elementów góralszczyzny, ale również wiązanki patriotycznej, zresztą cudownej. Jak mówię to do Państwa, mam dreszcze na, na dłoniach. Oprócz Armii Janosika wystąpi jedna z najlepszych orkiestr w Polsce, Orkiestra Filharmonii Narodowej, oczywiście nie w pełnym składzie, kameralni jej przedstawiciele. Będą towarzyszyć wybitnym solistom, chyba najlepszemu Stefanowi na świecie, Stefanowi, czyli bohaterowi Strasznego Dworu, który zaśpiewa arię o dwuznacznym tytule Matko moja miła. Myślę, że miał tu autor na myśli również naszą ojczyznę. Tomasz robi to w sposób spektakularny, jest najwybitniejszym Stefanem w tej chwili w Polsce. Mogli go podziwiać melomani w całej Polsce, również tutaj w Warszawie w Teatrze Wielkim. Wystąpi fenomenalny sopran koloraturowy Katarzyna Oleś-Blacha o anielskim głosie. Tutaj troszkę utemperuje temperament artystów w dwóch bardzo pięknych, nastrojowych utworach. Nie zapomnieliśmy o tym, że My tutaj świętujemy niepodległość, natomiast za naszą wschodnią granicą toczy się krwawa wojna. Postanowiliśmy zaprosić artystę z Ukrainy, myślę, że czołowego barytona ukraińskiego Wiktora Jankowskiego, który wykona, wykona bardzo nastrojową, sentymentalną, ale o wielkiej sile ekspresji pieśń ludową o tematyce właśnie wolnościowej. Towarzyszyć będzie mu chór archikatedralny, warszawski chór archikatedralny, który finalnie zaintonuje cykl pieśni patriotycznych, które wykonamy tradycyjnie wszyscy uczestnicy tego koncertu w finałowej części. Mam nadzieję, że ten bogaty repertuar spodoba się Państwu, wzbudzi takie emocje, jakie towarzyszą mnie w, w, teraz w trakcie prób. Natomiast w tej chwili trwają ostatnie szlify, mamy próbę generalną i skupiamy się na tym, żeby dostarczyć Państwu jak najwięcej wzruszeń, wrażeń i żebyście Państwo, tak jak corocznie, wspominali nas i przyjeżdżali jedenastego listopada tutaj do Warszawy, do tego szczególnego dla wszystkich Polaków miejsca Świątyni Opatrzności Bożej. Chciałbym w tym szczególnym dniu i w tym miejscu podziękować Panu Bogu za szczęście i spokój mojej rodziny. Za to, że każdy dzień przynosi coś nowego, każdy dzień przynosi nowe wrażenia, łączy nas miłość, jesteśmy cali, zdrowi i chciałbym, żeby to szczęście, które towarzyszy mojej, mojej rodzinie, towarzyszyło również Państwu, każdej polskiej rodzinie, nie tylko nam wszystkim. Za to jeszcze raz chciałbym podziękować Panu Bogu. Szczęść Boże, do zobaczenia.